O, i leci Tichonek. Dzień dobry się z panem.
I tu witam się z panem raz.
Ściema.
Dwa. Jak tam? Kaweczka była?
Elegancko. Jeszcze nie, ale poprawimy na pewno to.
Musiała być, już u mnie jedno poszło.
A teraz trafiamy na sesję zdjęciową z Tikhonem. Sesja plenerowa na Placu Europejskim w Warszawie. To bardzo kreatywne miejsce, jeżeli chodzi o fotografię streetową. Tikhon jest doświadczonym modelem, który uczestniczył w wielu sesjach komercyjnych i wie dokładnie, jak pozować i co robić na sesji. To już nasza czwarta wspólna sesja. Znamy się już dobrze i wiemy, czego możemy od siebie oczekiwać.
Jest fajnie, bo jest mięciutkie światło, a lampą Maciuś nada klimat, także będzie
A przy okazji praca z Tikhonem zawsze wiąże się z dobrą zabawą i wiecznym uśmiechem. Plan sesji nie był sztywno ustalony. Czasami lubię do fotografii ludzi wykorzystać ogniskową 14-24. Daje bardzo mocny efekt przerysowań perspektywy i to jest w mojej Sigmie Art cudowne. Udało mi się namówić Tikhona na takie zdjęcia, ale był uparty na obrazek z ogniskowej 70-200. Drogą kompromisu zrobiliśmy zdjęcia z kilku ogniskowych 14-24, 85 i 70-200.
Nie wstydzimy się. No fajnie.
Tak, to jest dobre. To jest dobre. Tutaj to.
Słuchaj, fajnie ten.
O kurna.
Ja czasami Maćka tak się boję, jak on tak patrzy na mnie, jak ja porzucam zdanie. <laughs> Także ja staram się być 7 razy myśleć, jeden strzelać. Tak to się pracuje z profesjonalistami w swojej dziedzinie.
Tak jest.
A jak wy pracujecie, napiszcie komentarz i zostawcie lajka. Będziemy sprawdzać.
O, tak. Super. Dobra. Teraz tak, dokładnie to samo. Okej. Super. Dobra jest, mamy to.
Mamy to.
Tak.
Super.